It's no surprise that a car this carefully thought out should appeal to people who think. eighty-seven percent of all Volvo buyers are college educated. The other thirteen percent are just plain smart. The seat provides more than a place to sit. It can make you a better driver.
Tak jak widzicie, Volvo siedemset sześćdziesiąt z osiemdziesiątego siódmego roku w silniku dwa cztery turbo diesel, silnik dosyć popularny, spotykany w Volkswagenach L T Kach, pancerna jednostka, pod maską aktualnie około sto czternaście sto szesnaście koni. Myślę, że tyle zostało, ponieważ silnik jest po remoncie dwukrotnym. Tak, były przygody z silnikiem. Poza tym zostały wymienione łożyska, klocki, tarcze, yy, zawieszenie full na poliuretan. Stwierdziłem, że już nie chcę mieć problemów z tym samochodem. Wnętrze oczywiście sufit zrobiony na czarno, ponieważ poprzednia s-, podsufitka spadała. Dodatkowo wszystko wiadomo ładnie wyprane, yy, odrestaurowane. Mimo tego, że, yy, welury straciły swoją barwę i po tylu latach już nie wyglądają jak po wyjeździe z fabryki, nadal prezentują się dosyć dobrze. Nie dawało mi to spokoju, że auto troszeczkę ma na sobie rdzy oraz, y, no, przebarwienia, wiadomo, trzydziestoparoletni lakier już nie jest takiej pierwszej świeżości. Tak więc stwierdziłem, dobra, lakierujemy. No i to była przygoda na dwa lata. Komplikacje, brak czasu, brak gotówki w niektórych miesiącach spowodowały, że ten projekt się odwlekał, odwlekał. Jest to wersja dosyć dobrze wyposażona, ponieważ jak na osiemdziesiąty siódmy rocznik mamy tutaj klimatyzację, działające podgrzewanie siedzeń, elektryczne cztery szyby, elektryczne lusterka, szyberdach. Jest także skrzynia czterobiegowa z piątym biegiem na guzik, tak zwany nadbieg, fajnie to działa. Jazdę Volvo można porównać do pływania na wielkim pontonie z kierownicą.
Zarówno zakręty, jak i jakieś dziury. Auto zbiera dosyć dobrze, lecz jeszcze się nam trzy razy bujnie, zanim będzie jechać prawidłowo. Ma to swój urok. Na koniec chciałbym jeszcze podziękować Andrzejowi, ponieważ przyczynił się do nagrania tego materiału. Wszystkie przebitki, które widzicie, pomagał mi kręcić. No i w sumie to także Andrzej przekonał mnie do tego, abym odrestaurował ten samochód, dał drugie życie po prostu swojemu klasykowi, który był pod ręką, tylko potrzebował troszeczkę wkładu czasowego i finansowego. Niestety będę się tego auta pozbywać, ale pamiątka zostanie w postaci właśnie tego filmiku. Trzymajcie się i pamiętajcie, żeby, żeby kochać auta, a nie tylko traktować je jako środek transportu z punktu A do punktu B. Jeżeli będziecie szanować auto i doceniać, no to naprawdę życie staje się piękniejsze. Cześć!